Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Dziś druga niedziela Bożego Narodzenia i pierwsza niedziela roku, pierwsza niedziela miesiąca. Może to jest też ważny moment, żeby jakoś ten rok czy niedzielę tego roku sobie zaplanować. I to słowo może nam w tym pomóc. Ale najpierw chciałbym zacząć od myśli, która często mnie jakoś porusza w tym prologu świętego Jana, że na świecie było Słowo i stał się, świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Myślę sobie o wielu ludziach, nawet gdzieś wokół siebie widzę takich ludzi, którzy uważają się za chrześcijan, ale w czasie Bożego Narodzenia nie znaleźli czasu, żeby przyjść na mszę świętą. Jeździłem po swojej ogromnej parafii, jest tu dużo różnych wspólnot. Niektóre wspólnoty przyjmowały z wielką wiarą, z wielką otwartością, ale były całe wspólnoty, które nie przyjęły, chociaż nawet przejeżdżałem przez to miasto, przejeżdżałem przez to miejsce, gdzie oni mieszkają i proponowałem im kilkakrotnie, może się spotkamy, może zrobimy mszę świętą bożonarodzeniową. Daleko mieszkają od kościoła, kilkaset kilometrów. I proponowałem im i albo nie było żadnego odzewu, albo było, no przepraszamy, ale mamy gości. Choć teraz są wolne dni tutaj w Rosji i jest dużo czasu.
Albo wyjechali w gości, albo do nich goście przyjechali, ale czuło się, że gdzieś Jezus nie jest na pierwszym miejscu w ich życiu. I to było bardzo smutne, bo wiem, że są wierzącymi ludźmi, że często się spotykamy i bardzo też głęboko przeżywają swoją wiarę, a jednak to Boże Narodzenie nie było dla nich na tyle ważne. Ważniejsze było spotkanie z ludźmi, jakieś wolne dni. Często się usprawiedliwiają, że mają pracę i nie mogą się spotkać, nie mogą przyjść, bo do późna pracują. A teraz, kiedy są dni wolne, już nie ma argumentu pracy. Też nie znaleźli czasu. Nie osądzam ich, może mieli swoje ważne przyczyny, ale jeżeli widzi się tak dużo ludzi, tak dużo nawet całych wspólnot, które tak reagują, to trochę daje do myślenia. Przyszedł do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Ale nie trzeba patrzeć tylko na jakichś innych ludzi, ale spójrzmy na siebie, jak często my. Przychodzi Jezus do nas, a my go nie przyjmujemy. No jak? Przyjmuję go przecież. A pomyślmy, czy nie było takich sytuacji, że była myśl, może by się pomodlić i odłożyliśmy to na potem i potem gdzieś nie, nie zaistniało i nie było tej modlitwy. Była myśl, żeby otworzyć Pismo Święte, porozmyślać nad Słowem Bożym, pobyć ze Słowem Bożym, a myśmy go nie przyjęli. Bardzo ważne jest to, że w Słowie Bożym przychodzi do nas Pan Bóg. A może była myśl przyjść na mszę świętą? Jakaś myśl, jakieś takie zaproszenie Jezusa, żeby się spotkać, a myśmy go nie przyjęli. Spójrzmy, czy nie ma w naszym życiu czegoś takiego. Spójrzmy, żeby nam trochę było wstyd przed Jezusem i żebyśmy na przyszłość tak nie robili, ale odpowiadali na Jego zaproszenie. I jeszcze warto przeczytać następne słowa. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc. Jeśli będziemy przyjmować Słowo Boże, jeśli będziemy przyjmować Jezusa, On nam da moc. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowo, logos. W greckim języku, w oryginalnym języku Biblii, tych słów, w oryginalnym języku, w jakim napisał to Jan, to jest logos. Logos, czyli słowo, ale logos ma wiele różnych tłumaczeń. To nie jest tylko słowo, to jest też rozum, to jest też myśl. To jest też sens. Można powiedzieć słowo, mądre słowo z sensem. Sens. Jakbyśmy przeczytali te słowa, na początku był sens, a sens był u Boga i Bogiem był sens. Ciekawe brzmi takie tłumaczenie słowa logos. I rzeczywiście, jak słuchamy Słowa Bożego, jak przyjmujemy Pana Boga do swojego życia, to to jest życie z sensem. Sensownie przeżywamy to życie, jeśli przyjmujemy Pana Boga. Czasem brak sensu naszego życia, czasem nie widzimy sensu naszego życia. Może właśnie trzeba się bardziej otworzyć na Słowo Boże. Na początku było Słowo, Logos, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Mówi to o Jezusie, Słowo obietnicy Boga. Bóg obiecał zbawienie człowiekowi.
I dotrzymał słowa w Jezusie Chrystusie. To jest Słowo Boga, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Tak nazwałem też te rozmyślania, które nagrywam. Słowo stało się ciałem, Słowo stało płocią po, po rosyjsku. Bo właśnie o to mi chodzi też w tych rozmyślaniach, żeby pomóc wam, pomóc ludziom tak przyjmować to słowo, żeby ono nie było tylko teoretyczne. Dlatego na przykład w rosyjskim, w rosyjskich rozmyślaniach zawsze proponuję jakieś postanowienie na koniec rozmyślania. Ważne, żebyśmy też podejmowali jakieś postanowienie i starali się żyć tym słowem. I pierwsze pytanie dzisiaj, właśnie w tą pierwszą niedzielę roku, na początku roku, jakie miejsce zajmuje w moim życiu Słowo Boże? Czy codziennie otwieram Biblię? Czy codziennie chociażby włączam rozmyślanie? Czy codziennie słucham, czytam Słowo Boże, czy rozmyślam nad Słowem Bożym? Jak rozmyślam nad Słowem Bożym? Może tylko posłucham rozmyślania gdzieś w biegu, a potem za pięć minut już nic nie pamiętam. Jak to Słowo wpływa na moje życie? Czy ono jakoś mnie kształtuje, zmienia? Czy dzięki temu, że coś usłyszałem, przeczytałem, to jakoś coś się zmieniło? Czy na przykład jak słucham Słowa Bożego, a może już jakiś czas codziennie słucham, czy czytam Słowo Boże, to ja widzę, że w moim życiu coś się zmieniło i jeśli by nie to Słowo Boże, to by było inaczej. A dzięki temu, że to Słowo jest, jest trochę inaczej. Czy widzę takie owoce? To jest bardzo ważne, żeby Słowo nas zmieniało. Dlatego każde rozmyślanie nad Słowem Bożym powinno się kończyć jakimś postanowieniem i później w ciągu dnia staram się wypełnić to postanowienie, żeby to był właśnie owoc. To jest właśnie to Słowo, które stało się ciałem, stało się rzeczywistością, realnością. Jak rozmyślam nad Słowem Bożym? A może tylko włączam to rozmyślanie, posłucham i nawet nie bardzo się nad tym zastanawiam. Ważne, żeby było to spotkanie. To Słowo to jest z dużej litery Słowo, Logos to jest Jezus. Jak słucham Słowa Bożego, to nie jest tak jak każde inne słowo. To Pan Bóg przez to Słowo do mnie przychodzi. W tym Słowie przychodzi do mnie Bóg. To jest spotkanie. Rozmyślanie nad Bożym Słowem to jest spotkanie z Bogiem, który mówi. Spotkanie z żywym Bogiem. To nie jest tylko słowo, to jest słowo, które stało się ciałem. Jak słucham Słowa Bożego, to spotykam Jezusa. Przyjmuję Go, On mnie prowadzi, On mi podpowiada, On mi radzi, On mi coś mówi. Dlatego też bardzo ważne, żebyśmy z taką wiarą przeżywali Słowo Boże. I jak, jak przeżywamy z wiarą, to często widzimy, że to nie jest przypadkowe słowo. Bardzo często, bardzo często słyszę, czy czytam komentarze pod rozmyślaniami, czy słyszę od ludzi, skąd ksiądz wie, co ja przeżywam? Ja mam dzisiaj jakieś pytanie i nagle włączam rozmyślanie i tu jest bardzo konkretna odpowiedź na moje pytanie. Skąd ksiądz to wie? Nic nie wiem, a skąd ja mam wiedzieć? Ja wiem, co jest napisane w Ewangelii, co jest napisane na dzisiejszy dzień w Słowie Bożym. Czytam, próbuję jakoś komentować, porozmyślać, zaproponować, bo niektórzy nie wiedzą, jak czytać to słowo, co można w tym słowie zobaczyć, więc proponuję jakieś myśli. A dalej działa Pan Bóg. Od początku działa Pan Bóg i On zna twoje serce, On zna twoje pytania. I może właśnie warto tak słuchać Słowa Bożego, żeby zadawać pytania Panu Bogu.
Żeby pytać: Panie Boże, co chcesz mi powiedzieć? Jak mam żyć? Co mam zrobić? Jak mam postąpić w takiej sytuacji? Co powinienem zmienić w swoim życiu? Zadawać bardzo konkretne pytania Panu Bogu i szukać w tym słowie odpowiedzi. I nieraz się przekonamy, że Pan Bóg bardzo, bardzo konkretnie odpowiada na nasze pytania. Bardzo konkretnie sugeruje coś, bardzo konkretnie radzi, prowadzi mnie przez to słowo. Tylko trzeba z wiarą słuchać. Trzeba znajdować każdego dnia czas, żeby to słowo przeczytać, żeby nad tym słowem porozmyślać, żeby podjąć postanowienie, zapisać sobie główną myśl, wracać do niej w ciągu dnia i starać się przede wszystkim żyć tym słowem, żeby to słowo stało się ciałem. I bardzo zachęcam też, żeby czytać słowo we wspólnotach. Wiele wspólnot to robi, w wielu parafiach są jakieś kręgi biblijne, jakieś spotkania biblijne. Bardzo radzę, żeby wspólnoty, parafie organizowały takie spotkania albo na swoich spotkaniach zawsze wziąć Pismo Święte, otworzyć, przeczytać, porozmawiać o tym, porozmyślać, podzielić się, jak ja widzę to słowo, co do mnie Pan Bóg mówi. To jest niesamowicie ubogacające. I bardzo zobaczymy, jak Pan Bóg wtedy prowadzi całą wspólnotę i całą parafię. Otwórzmy się na Słowo Boże. Niech będzie więcej miejsca i więcej wiary w przeżywaniu spotkania z Jezusem, który przychodzi do nas w Słowie Bożym. Starajmy się bardziej poznawać Słowo Boże, rozmyślać nad Słowem Bożym i żyć Słowem Bożym. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.